Kolektywidualizm, część 11. Autonomia lokalna kontra ideologia indywidualizmu lub totalitaryzm. A więc jedynym na dzień dzisiejszy tematem, który może się przeciwstawić jakimkolwiek zawiązującym się już totalitaryzmom, między innymi totalitaryzmom lewackim, ale nie tylko. Tu chodzi o szeroko pojęty korporacjonizm, któremu właśnie sprzyja lewactwo, innymi słowy ideologię śmierci, bo lewactwo to jest ideologia śmierci, gdzie propaguje się aborcję, eutanazję, związki, w których nie można się rozmnażać, a więc generalnie chodzi o depopulację szeroko rozumianą. No i jedyną opcją, żeby się realnie temu przeciwstawić, mogą być autonomie lokalne, które podobnie na zasadzie działań wszelkiego rodzaju struktur, dla przykładu, tak jak na piłka nożna, gdzie są kluby lokalne, potem kluby okręgowe, czy okręgi, no i potem już krajowe i na końcu wiadomo międzynarodowe, europejskie, światowe i tak dalej. Czyli ligi tak zwane, nie? Pierwsza, druga, trzecia, czwarta liga. Nie wiem, czy tam jest jeszcze piąta, chyba piątej ligi nie ma. Czwarta liga to jest chyba najmniejsza. No i można powiedzieć, na tej samej zasadzie jak najbardziej mogą funkcjonować autonomie lokalne. A więc najmniejsze autonomie, przyrównując wprost do takiej właśnie jak gdyby czwartej ligi, nie? Czyli do tych najmniejszych. I tak stopniowo potem większe okręgi, większe, aż do, że tak powiem, okręgu ogólnokrajowego, na którym by się, powiedzmy, gromadzili sami jacyś tylko przedstawiciele, czy jak to tam inaczej mówiąc, reprezentanci, no jak zwał, tak zwał. Chodzi o taką podstawową strukturę organizacyjną. Ale <clears throat> Jeżeli coś realnie ma się przeciwstawić ideologii tego nowego totalitaryzmu, którym jest jak najbardziej korporacjonizm lewacki, a jak jeszcze raz mówię, lewactwo to nie jest lewica, lewactwo to jest ideologia śmierci. Wszystko jest generalnie oparte, że tak powiem, na sprawach pitolowych, a esencją jest, żeby po prostu możliwie było jak najmniej rozmnażania, a co niepotrzebne usunąć. Czyli tak jak i płody, tak i ludzi starszych. Innymi słowy, ideologia śmierci, ale to jeszcze omówię w kolejnym vlogu, bo faktycznie warto rozróżnić prawdziwą lewicę od lewactwa. I teraz tak. Takie struktury lokalne, czy takie autonomie lokalne, posiadające właśnie, tak jak w tych poprzednich vlogach robiłem, wszystkie te niezbędne składniki, czyli swoją lokalną walutę, swój lokalny, niezależny od centralnego zarząd, czyli całkowicie niezależny zarząd od centrali krajowej, czyli nie tak jak jest wójt czy burmistrz, który stricte jest bardzo zależny od władzy centralnej, tylko zupełnie niezależny, samorządny zarząd lokalny. Własna waluta, własna, ja to nazwałem na początku milicja lokalna, ale to może być równie dobrze gwardia lokalna. To jest tylko nazwa, tutaj nie ma jakiejś tam sztywnej reguły. Ja milicja dałem nie, żeby może było do tych złych wspomnień MO, tylko na zachodzie Europy czy w Stanach Zjednoczonych, jak dochodziło zawsze do kataklizmów, to pierwszym przedsięwzięciem było powołanie lokalnej milicji, czyli przeciwieństwo, alternatywy do policji, która pilnowała porządku, właśnie żeby szabrowników tam nie dopuszczać możliwości funkcjonowania szabrownikom i tak dalej. I to się zazwyczaj nazywało, tymczasowe to były zazwyczaj milicje, dlatego stąd też ta nazwa milicja. Ale nie musi to być milicja, oczywiście, może być to tak zwana też gwardia lokalna, jak najbardziej fajnie brzmi, nie ma problemu. Dodatkowo właśnie hale targowo-usługowe, które nie miałyby służyć tylko do handlu, ale też do reprezentowania lokalnych marek i do inkubowania lokalnych marek. Innymi słowy, żeby jak najbardziej stwarzać przestrzeń do sprzedaży lokalnej pracy. No i informacja lokalna, żeby właśnie też można było między ludźmi lokalnie się informować, a więc żeby ta informacja była miarodajna, wiarygodna i żeby faktycznie można było być pewnym tych informacji, że to nie są jakieś fejki i tym podobne.
No i tak mniej więcej to wszystko by wyglądało w tej strukturze zdecydowanie antycentralizacji. Chodzi o co? Tylko i wyłącznie takie struktury autonomiczne, lokalne, które funkcjonują też w jakichś tam zrzeszeniach, żeby to potem względem siebie była współpraca, ale tylko nie jeden powie takie rozbicie dzielnicowe, no może i tak. Faktycznie, one tak jak w piłce nożnej, tak samo by miały jakąś tam swoją strukturę, summa summarum, gdzie no nie byłoby na zasadzie, że zupełnie mają te autonomie lokalne siebie nawzajem gdzieś. Nie, tu właśnie chodziłoby o to, żeby przede wszystkim one były w pełni odpowiedzialne za swoje obszary i jak najbardziej współpracowały między sobą te autonomie, ale żeby mogły stanowić realne ciało przeciwne do władzy centralnej. I teraz wszelkie poglądy indywidualistyczne no, stoją w sprzeczności z takimi pojęciami jak władza lokalna, bo zazwyczaj to jest na tej zasadzie, że moja chata z kraja, mnie nie interesuje, co tam się dzieje lokalnie, mnie nie interesują w ogóle żadne lokalne struktury, ja w ogóle sąsiadów i wszystkich naokoło mam gdzieś, mnie tylko obchodzi moje życie, moje sprawy. Z drugiej zaś strony totalitaryzm, no to już właśnie omówiłem, totalitaryzm zdecydowanie nie chce, zresztą inaczej, alternatywą jedyną dla totalitaryzmu to tylko mogą być takie autonomie lokalne. A więc wpierw omówiłem faktycznie autonomie lokalne i jak mają się faktycznie kontra do totalitaryzmów, a z drugiej strony też no, zagrożeniem na pewno do autonomii lokalnych jest myślenie takie indywidualne, a więc moja chata z kraja, wszystko i wszystkich naokoło mam gdzieś, liczy się tylko mój biznes, moja sprawa i nie interesuje mnie nic więcej, a więc moja chata z kraja, resztę mam gdzieś. To są takie dwie powiedzmy przeciwności do autonomii lokalnych, ale najbardziej niebezpieczną tą przeciwnością jest faktycznie totalitaryzm.
Totalitaryzmy po prostu z zasady nie dopuszczają jakichkolwiek autonomii, no bo inaczej by nie były totalitaryzmami. To jest prosta zasada. W totalitaryzmach nie mogą funkcjonować autonomie, bo inaczej totalitaryzmy by nie mogły być totalitaryzmami. No powtarzam to, ale żeby było to po prostu tak zrozumiałe. Nie wiem, na ile to jasno wytłumaczyłem, ale uważam, że jak się teraz nie będziemy organizować, nawet jak pójdziemy pod zabory jakieś, tymczasowe mam nadzieję, ale i tak nie zaczniemy takich autonomii tworzyć, to jest po nas. To już po prostu faktycznie ludzie, zdajcie sobie sprawę, że była Polski i nie ma Polski i nie będzie Polski na wiele, wiele lat. Może już na zawsze. To wszystko. Myślcie o tym, mówcie o tym. See you later.
Kolektywidualizm, część 11. Autonomia lokalna kontra